No dobra, no działa. Kurde. Nie wiem. Coś tutaj... Nie wiem, coś tutaj się dzieje, ale... Nie wiem, może po prostu błąd jakiś wyskoczył, nie wiem. Mm. Sprawdźmy. Bo ciągle mi coś wala, czy co? No dobra, no jedna osoba, no. Wbijajcie na live'a. Po prostu wbijajcie. A ja wiem. A ja wiem, wiem, dobra. Głupi jestem, dobra, dobra. Trójki nie mogę wpisywać. Dobra, no wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Siema. Siema i lecimy. Siema i lecimy. Zaczynamy. Mamy. Siema. Dobra. Dobra. <laughs> Ale ja muszę widzieć, ile osób ogląda, jak i co na czacie piszą. To chwila. Muszę tego. I dwóch oglądających. Siema. Hejka, hejka wszyscy. Hejka, hejka. Hejka, słyszycie mnie? Słyszycie mnie? Czy nie słyszycie? Bo nie wiem, słyszycie mnie, bo... Siema wszystkim. Siema. Niech dołączają osoby i zaraz zaczynamy. Tylko niech najpierw się zacznie live. Znaczy niech przyjdą osoby. Trzy, cztery osoby niech przyjdą i zaczynamy. To dobrze, że mnie słychać. Dobra. Czekamy jeszcze, nie wiem, czekamy z dwie, trzy minuty. I zaraz e, tego, aż się tam e, przyjdą osoby jeszcze. To chwilę trzeba, bo na razie pokazuje mi, że dwie osoby są. Ten, nie wiem ile, ten live będzie trwać gdzieś dwie i pół godziny, jak oczywiście mnie nie wywali czy co i ogólnie. Ale tak ogólnie to będę, spróbuję tak dwie, dwie i pół godziny. No, to więc, więc no. Nie wiem, y, mam, y, możecie zobaczyć w, o, tutaj, że o, opis, co będziemy robić. No i to, i tutaj, o, trzy osoby są, dobrze.
No, grać w różne, gadać ze sobą, wykonywać różne zadania, na przykład jeż-, jeżeli przejdę jakiś poziom w ileś prób, to na przykład da mi sub, subskrypcję, przyjmijmy, co nie? Bo to nie jest tak, no, że, że jeżeli ktoś mi da suba, to wtedy mm, tego, no, tak podziękowanie takie. I ostatnia rzecz to, żeby nie trwał dwadzieścia pięć minut, ale tylko ze półtora godziny. Oczywiście, słuchajcie, jeżeli mi wywali streama, to po prostu, wiecie, no ze, ze, zacznę jeszcze raz, bo... Hej wszystkim, hej, hej, hej. Kurde. <laughs> Ja widziałem. Nie no, ale fajnie. Znaczy, <laughs> pierwszy raz streama, ja wiedziałem. Ale dziwnie, strasznie, ale dobra. Ale może być, ale, ale fajnie. Dobra. Pewnie widzicie wszystko, znaczy ja nie widzę, ja nie będę oglądać, ja tylko na czat będę sprawdzać, ale ja nie będę oglądać, bo to dziwnie się tak patrzy. No, ja tam oglądać swojego streama nie będę, ale no to napiszcie, co jak tam u was. Czy u was dobrze, czy źle, czy jest sam raz. Napiszcie. Nie słychać, tak, no, no, no słychać mnie, to, to dobrze. To napiszcie, zaraz będziemy tego zaczynać. Tylko żebyście napisali, czy tam fajnie u was, czy dobrze, wszystko ok jest. No. Zaraz zaczynamy. Tak jest dwudziesta cztery u mnie, to za jakieś... To dobrze, że u ciebie dobrze. A u ciebie? No też dobrze, bywało lepiej, ale no, ale sobie siedzę. Będziemy live'a robić, ale... Co? Jedna osoba jak? Ale ktoś, dwie osoby wyszły, nie wiem dlaczego. Szczerze. No do, dobrze u mnie jest. Za. No, ale no. Nie wiem dlaczego, ale zaraz zaczynamy live'a, ale nie wiem, coś wychodzą osoby wszystkie. <laughs> Nie wiem dlaczego nawet. Nie wiem, dobra. Dwie minuty jeszcze, żeby się tego, e, wszystkie tutaj tego i zaraz zaczynamy grać. To więc nie wychodźcie, bo zobaczymy, czy jeszcze jakaś osoba wejdzie na tego, na live'a. To więc czekajmy chwilę. Jeszcze minutę, poczekajmy. I zaraz zaczynamy.
No kim jestem? No jesteś no z klasy, no wiesz, ale no nie mów do mnie po imieniu, bo tego, bo wiesz, że ktoś może przyjść na tego streama, yy, yy, wiesz, że kto, yy, Zuzia, że ktoś może wejść na streama i ktoś może przeczytać, że ja jestem Antek, to nie wiem, czekaj, ja, da się usunąć, czekaj. Ja usunąłem ten komentarz, co nie? Ja usu- dlatego ja usunąłem ten komentarz, bo... A nie, czekaj, sorry, sorry, czekaj. Ten, bo zaraz ktoś zobaczy... Za Julka zaraz dołączy. To dobrze, ale czekaj, nie, że ja cię, cię nie lubię, Zuzia, ale ja cię us- usuwam komentarz ten jeden, bo tego, bo... No bo kurde tego. Czekaj, dodaj jako moderator, czekaj, może dodam jako moderator? To czekaj, wam do, was dodam jak moderator rządzący, czekaj. Dam czy nie da się, kurde, czekaj. A dobra, moder, moderatorem rządzącym. Zuzia cię dodam. Moderatorem rządzącym. Pyk. No wiecie, tapujemy, tapujemy. <laughs> To dobrze, Zuza jest teraz moderatorem rządzącym, żeby wiecie, że jesteście, pewnie będziecie często na live'ach, to pewnie tego. No o, kurde, ty, siedem osób? Ja się zdziwiłem, co jest, siedem osób jest? Co jest, dobra. To już chyba nazbierało się w sam raz osób. Możecie się wszyscy przedstawić, czy jesteście wszyscy, czy jest jakaś jeszcze inna osoba. To prze, napiszcie tam hej, czy co. E, Maja, o. Dobra, to da, daję ci. To czekaj, ale ja ci Dusik dałem moda. Ale czekaj, ale upewnij się. Czekaj, Mai. Dodam moda, dobra. Daję. I czekaj, do, wam dałem? O nie, już dałem ci. Dusik, dałem ci. No dałem, usuń jako moderator rządzący, czyli nie mogę już dodać, czyli już ci dodałem. Czyli mam tak. Zuzia. Hej, hej, Lena. Hej, czekaj, a... Nie wiem, dobra, bo to są te wszystkie osoby, to dam po prostu też jako moderator. Że po prostu dam. Te osoby, które są teraz na streamie, daję tego, daję mo- moderatora, ale już na przyszłych streamach już nie będę dawać, ale możecie wszyscy dać teraz, y, podpi- y, powiedzieć coś i dam wam moderatora. Czyli na sześć osób niby ogląda, czyli jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery osoby, cztery osoby, to jeszcze dwie osoby muszą, to dam moderatora.
No, spoko. Ale możecie, czekaj. Możecie dać tego, ktoś powie, na przykład coś powie i dam mu moderatora, bo to jest na przykład, nie no, chyba, chyba nie ma nikogo jeszcze, ale dobra. Po prostu e, zaraz zaczynamy, no jeszcze chwila tam. Będziesz grał? Będę grał, będę grał. Zaraz, tylko chwila, bo się, tak wiesz, dziwnie jest tak jak tego, jak się pierwszy raz streamuję, trochę jestem zestresowany, ale co no, przecież ja nigdy, przecież po co ja bym był zestresowany, przecież nic z tego, przecież nic strasznego się nie dzieje, co nie? To tylko, że live. Ale ja dzisiaj, ja ogólnie, musisz powiedzieć komu, ja będę dotąd streamował, aż se dziesięć subskrypcji wybiję. Że gdzieś dwie godziny będę robić, ale jak dziesięć żeby było. I żeby fajnie, żeby ktoś zasubskrybował. Ale muszę odświeżyć, czy ktoś dał mi dziesięć. Dobra, dzięki, dziesięć subów, essa. Dobra, no to zaczynamy, co nie? To chwilę tylko odświeżymy. Spokojnie jest. O, wiem, pijesz kolę? A skąd wiedziałaś? A co, ja mam kamerkę? Nie, ja nie mam kamerki. Ja tego, ja przecież, ja kolę piję, ale teraz właśnie nie, nie piję, ale mam na biurku kolę. <laughs> Ja się zdziwiłem. A co, ja mam kamerkę? Nie, no nie mam kamerki, no nie. Ja się zdziwiłem, myślałem, że z tego, no piję kolę, piję, piję, bo dobra, dobra jest. No dobra, to zaczynamy, dziesięć subów, to lecimy, lecimy, lecimy. dziewięć osób, dobra, to zaczynamy yy, wszyscy. Pijesz kolę? Tak, piję, mówię. Dobra. Czy jest wszystko ze streamem ok? Czy wszystko jest, działa dobrze? Czy jest wszystko, wiecie, jest głos dobry, dobrze mnie słychać? Czy yy, ogólnie jest wszystko? A, mówiłam jej o coli. A no, no dobra, okej, moja. Dobra, no to dziesięć osób, to zaczynamy. Jeżeli ktoś chce mi dać subskrypcję, to niech daje. Fajnie by było. <laughs> Ale fajną miniaturkę zrobiłem, dobra. Nie no, nikt nie dał. Ale dobra, no zaczynamy, bo zaraz będzie tego. Yy, zaraz będzie wszystko git. No dobra, to zaczynamy. Od czego zaczynamy? Od czego zaczynamy? Od, do, czekaj, wymienię, e, czy, czy mogę zrobić pola? E, czekaj, bo coś takiego, e, ale nie wiem gdzie to tego. Chciałem takie coś zrobić, że e, co najpierw. A nie, czekaj. Tylko, dobra, to możemy zaczynać, tylko fajnie by było, ale nie mogę. Dobra, zaczynamy grać w Geometry Dasha. Po prostu, bo to jest taka gra i ona jest, dobra, już wam pokazuję. To czekajcie, e, chwila. E, chwileczka. E, czy, czy tego, e, Czy znacie taką grę jak Geometry Dash? Czy znacie ogólnie, co to jest za gra? Jeżeli znacie, no to powiedz, no to tak, jeżeli znacie, co to znaczy Geometry Dash i na czym polega, to napiszcie jeden, jeżeli nie wiecie w ogóle, co to jest, to napiszcie dwa i będę wiedział, kto wie, a kto nie wie. Na pewno połowa z was powinna wiedzieć, ale, bo wiecie, co nie, ale no. To napiszcie jeden, jak znacie tę grę, a jak dwa, to nie znacie w ogóle, nie słyszeliście w ogóle z tej gry. To napiszcie i chwila. Napiszcie i, bo będę wtedy wiedział, czy mam tego, czy mam y, napisać tego, czy mam y, wytłumaczyć, o co chodzi w tej grze, czy nie. Bo nie wiem, żeby nie było, że coś tam, wiecie. Możecie lajkować tego streama, bo to trochę zasięgi podbije. Nie, dobra. Ktoś inny wie, czy dwa? Nie wie, Maja. Da, lajkuj, lajkujcie streama. Dwa, no. Nie, dwa. Dwa. Dobra, no. Czyli nie znacie prawdopodobnie tej gry. No to dobra, to wytłumaczam. Ale czekajcie, żeby nie było, że za głośno będzie, bo ja normalnie, jakbym to puścił na maksa, to ja nie wiem, czy byście tego, czy byście mnie w ogóle słyszeli, a mnie pewnie dobrze słychać, co nie? To, no dobra, to nie znacie tej gry. No to dobra, no to opowiadam wam. Możemy najpierw wejść na Steama. Czekajcie. Na Steama, bo chcę pokazać wam, ile godzin mam przegrane. Znaczy, no wiecie, tutaj mam. Widzicie? Nie wiem, czy widzicie. Ma, e, tutaj macie łącznie siedemset prawie godzin. Widzicie? Tutaj. Tutaj czy widzicie? Łącznie ostatnie dwa tygodnie dwadzieścia jeden godzin, łącznie sześćset osiemdziesiąt pięć i sześć godzin. Widzicie? Widzicie to? Kurde, ja mam zagrane tu tyle normalnie. No masakra. Ale nie wiem jak to, bo ja ogólnie jak y, muszę skakać tam w tej grze trzeba, to wie, wiecie, że to jest naprawdę, moje kliki to, znaczy te kliknięcia, co uderzam myszką, to ja naprawdę głośne, to ja nie wiem, jak mam to zrobić, ale nie no, nie, chyba nie będzie aż tak mega przeszkadzać, ale będzie na pewno do, mocno słychać, bo sprawdzałem jeszcze przed streamem, no. Dobra, no to piętnaście minut, dobra, chyba zaczynamy, no to opowiadam. Nie, nie, nie mam poglądu na czat, ale jak opowiem, to wtedy e, tego odpowiem na wszystkie pytania albo no, dobra. No to mam e, tutaj, jeżeli oglądaliście filmiki, które stworzyłem i rok temu, i niedawno, <clears throat> to pewnie wiecie, co to jest za gra.
No na tym streamie spróbuję mm, zagrać Future Funk, Bloodbath, to jest ogólnie, wiecie, są takie ciężkości i one są na przykład poserwowane easy, czyli łatwy, normal, czyli normalny, ciężkość, hard, ciężki, harder, cięższy, insane, szaleńczy i masz, macie takie demony, co nie? Macie easy demon, co nie? I on jest taki, taki łatwy dla mnie, ale dla większości z was jest tak ciężki, żebyście go nie zrobili. Medium, czyli średni, hard, ciężki, insane, szaleńczy i extreme. Ja ogólnie y, tutaj mam extreme, czyli to jest bardzo, naprawdę tak ciężki poziom, że to no masakra, co nie? I ogólnie jak y, tutaj można tak kliknąć i można completed we- wziąć, co nie? I to oznacza, że które przyszedłem, y, zrobiłem. I tutaj pokaże mi Aku. E, czyli Aku to był mój pierwszy ten Extreme Demon. I ten Extreme Demon to naprawdę, on mi tak ogólnie zajął dwadzieścia dwa tysiące prób. Y, To wie, wiecie, że dwadzieścia dwa tysiące prób to oznacza, że dwadzieścia dwa tysiące razy zginąłem w tym poziomie, co nie? Lena okejka, no piję kole, piję, piję. To więc no, to więc no to chodzi ogólnie o to i wiecie, i jest Future Funk, no tak, wiecie, to tutaj to się, e, nie, a pewnie, bo kurde, nie wiem, jak to zmienić, ale nie widzicie tego, nie widzicie e, mojej pewnie tego kursora, ale, bo <laughs> wcześniej tego za, e, usunąłem tego kursora, żebyście widzieli, ale no tutaj macie białym takim druczkiem e, f- f- Future Funk, czyli nazwa poziomu, później masz Bloodbath, City Slaughterhouse, Crimson Cloud Wave, Final Fantasy sześćdziesiąt F P S-ów, czyli że Final Fantasy sześćdziesiąt F P S-ów, czyli że masz y, każde kliknięcie to jest sześćdziesiąt F P S-ów, co nie? Musisz, musimy kliknąć jeden do sześćdziesięciu, taką precyzję trzeba mieć, co nie? Że trzeba kupić, y, bo <laughs> co ja mówię, trzeba e, kliknąć jeden do sześćdziesiątej sekundy. To jest naprawdę masakra, to jest tak ciężkie. Naprawdę, wy sobie nie zdajecie. Musisz, że uda ci się wybić. Znaczy, pewnie jakbym nagrywał, czy jakbym nagrywał no to codziennie, to może bym udałoby mi się, ale zgaduję, że pewnie do końca, bo ja- jeśli chodzi o t- tobie o wybić, to oznacza no pewnie coś takiego, że jakbym e, że pe, pewnie ci chodzi, że czy uda mi się zdobyć dużą ilość subskrypcji ogólnie wyświetleń. Chociaż może uda mi się, co nie? Bo ja y, normalnie ogra- nagrałem, chociaż wychodzą osoby, ale trzy osoby oglądają. <laughs> Nie wiem, wychodzą już wszyscy. Na przykład ten, y, ten, y, ten y, filmik, on ma na przykład pokazuje mi dwadzieścia cztery. I to jest najwięcej, jak miałem, co nie? I to jest całkiem fajnie. Ale teraz Mam dziesięć subskrypcji, to teraz robimy coś takiego, bo nie wiem właśnie, od czego tak naprawdę zacząć. To dobra, e, <clears throat> bo wie, wiecie, wy nie znacie poziomów. To powiedzmy tak, bo wy, trzy osoby są. Jeżeli chcecie, żebym zagrał na przykład z dwadzieścia minut, fiu-, e, na przykład napiszcie, nie no dobra, ale tak zróbcie. Czy chcecie, żebym najpierw zaczął od Future Funka, to napiszcie tak, jeżeli chcecie ten poziom, ten tutaj, e, Fu-, Future Funk, to tam piszcie jeden, jeżeli chcecie Bloodbath, napiszcie dwa, jeżeli City Slaughterhouse, napiszcie trzy, tutaj, e, Crimson Crater Wave cztery i Final Fantasy pięć, a City Bloodbath sześć. I teraz, e, jaki chcecie poziom? Który chcecie najbardziej? Bo nie wiem, od czego tak naprawdę zacząć, bo nie ustawiałem tego kolei, ale nie, możecie powiedzieć. E, od jeden do sześciu, jak... Kurde, jedna osoba ogląda, co jest? No jedna osoba ogląda. Było dziesięć, teraz, teraz jedna. Ktoś jest z was, czy już wyszli wszyscy? Bo miałem już grać, ale... O dobra, trzy osoby. Może wywalało. E, no to napiszcie od jeden do sześciu. Już pa-, jeszcze raz pokazuję. sześć. No, e, kolejne, e, ktoś jeszcze, bo są trzy osoby, to możecie napisać, e, żebym wiedział, że co mogę zacząć pierwsze, jako pierwsze. Ja po prostu może z czasem przyjdą osoby. No dobra, to zacznijmy, żeby tak już nie zanudzić. Czekaj, może oddalę tą myszkę. Dobra, to, e, zaczynam grać. No to Future Funk trzydzieści osiem procent. Mam na nim tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć prób. To tak, po-, przyjmiemy tak, że zacznę od, tak od początku i do końca, co nie? I na przykład spędzę na każdym poziomie Future, y, dwadzieścia minut. No to zaczynamy, no. No to Future Funk, no to to jest, po, nie wiem, wyłączyć piosenkę? Nie, nie trzeba. No i dobra, i zaczynamy. Nie, żebyście... Ogólnie te wszystkie piosenki mają tego, mają swo-, znaczy wszystkie te poziomy mają swoją piosenkę. A ja jakby coś dlatego tak zamula, e, tego. Czekaj. Bo ja nie, ja nie umiem tego, ja nie umiem się skupić, jak gadam. Dlatego to jest ciężkie tak do skupienia, bo to trzeba się naprawdę skupić, widzowie, co nie? Wiecie, i to jest na przykład bardzo ciężkie chwila. O. Ale nie, ogólnie no to jest ten po-, poziom, to jest ciężki dosyć. Kiedyś, e, grałem w go dużo, ale teraz w ogóle nie gram. Ale pomyślałem sobie, że spróbuję zagrać w go. A trochę mi zacina, bo live'a robię, a zawsze mi w ogóle nie zacina. Więc no, ale to oznacza, że live'a robię, bo wiecie, jak zrobię live'a, to wtedy, e, to wtedy trochę zacina.
Kurde, kurde, umarłem. Ja wiedziałem, no nie. Kurde, co się stało teraz? Cztery. I grasz już, bo ja nie widzę gry. No gram, gram, ale no wi widzicie pewnie, ja też nie widzę. Znaczy no musicie widzieć, bo wiecie, no kurde, to jest, no to jest gra ogólnie, no. No to nie wiem, ten Future Funk słaby. Szczerze, ja szczerze nie wiem, co mogę zagrać. A co może w Robloxa gramy, bo nie wiem. <laughs> Możemy spróbować ten poziom, bo to jest mój poziom. Choć wiecie, fajniej e, e, tego grać tak e, na filmiku, ale no to jest gra właśnie, teraz to ja robię, to gram, to wiecie, to nie jest zbytnio tak, nie wiem, dla niektórych e, jest to takie nieprzyjemne do oglądania, ale na przykład dla e, i drugiej części osób jest to fajne do oglądania, nie wiem, taki znalazłem taki, że wiem, że coś takiego jest. I że normalnie niektórzy lubią oglądać takie rzeczy, a niektórzy po prostu, wiesz, wiecie, tak po prostu, że tak tylko, żeby zajrzeć i nic więcej, co nie? Ja ogólnie ja zrobiłem ten poziom tutaj, on taki ciężki jest, znaczy ja go zrobiłem już tydzień temu, bo ja go zrobiłem gdzieś przed zrobieniem kanału, znaczy przed zaczęciem nagrywania, ale jakby coś, czekajcie, bo to trzeba, ja ogólnie chciałbym zrobić tak, że live bym robił, czekaj, o wiem, wiem, czekajcie, jest, są osoby, parę, dobra, są trzy osoby, <clears throat> czekaj, zacina, nie widać, widać u ciebie czat tylko ekranu, gdy gry nie ma. Na serio? Ale tak, na serio, tak jak nagrywam coś to tego, to czekaj, bo naprawdę nie widać? Wi- nie widać u ciebie czat, tylko ekranu gry nie widać. Nie ma. Czyli ciągle tak pokazuje. Ale nie, bo... Czekajcie no.
Aha, kurde, czemu? Ej, na serio, coś mi tego nie pokazuje ekranu. Widzę teraz. Kurde. Chyba wiem, co muszę zrobić. Serio, no ja widzę też, bo przesunąłem na to, on, to jest ta cała transmisja, no. Ja wi widzę, widzę, czekaj. Czekaj, może coś zrobię z tym. Mm. Teraz nie wiem, bo chyba będę musiał tego. Y... Czekaj, może tak zrobię? Nie wiem, jak, czekaj. Poczekajcie chwilę, muszę sprawdzić, jak to zrobić. Dlatego może ludzie wychodzą. Tak, tak, może tak właśnie. No widzę już od dłuższego czasu coś już, wy, już zacięło, no. Widzę, widzę. Bo ja normalnie grałem, co nie? I ja normalnie tego. I może dlatego, no w sumie prawda, że nikt nie wchodził. Kurde. Czekaj, mm, chyba wiem, co zrobić. No kurde, ale słabo trochę, że nie widać, ale nie wiem, może coś zrobię, może... Nie, bo nie, nie można odświeżyć, czekaj. Nie, czekaj. Nie wychodźcie, ja chcę zobaczyć, co tu się można zrobić. E, chyba, widzowie, e, będę musiał chwilę przerwać streama chyba. Czy nie, po prostu nie widać nic, co nie? E, zakończ i od nowa zrób. Dobra, to e, z, zakończam i od razu robię kolejnego, co nie, bo... Ale miałem właśnie coś zrobić, ale tego, ale, e, ale widać, że nie widać to, to tego. Ale bym zaczął taki jeden poziom. Taki, ale taki fajny właśnie. I on ciężki jest i bym go zrobił, e, tego, próbował go przez parę streamów, co nie? Znaczy no, z live'ów. To bym tego, dobra, to wychodźcie, ja robię kolejnego streama. To, na, to nara.